Czyli zastosował system znany obecnie z lodówek. Pomyślcie, już w tamtych czasach wynalazcy myśleli o oszczędności energii elektrycznej. Dzień dobry. Na początku chciałbym wytłumaczyć, dlaczego ostatnio nie prezentuję tak często filmów. Miałem teraz krótką przerwę ze względu na prelekcje, które wygłaszałem. Mam zwyczaj przygotowywać się skrupulatnie do każdego wystąpienia, więc zajmuje mi to trochę czasu. Podobnie jest z filmami. Nie jestem w stanie co tydzień wypuszczać nowy materiał. Zajmuję się tematami mało znanymi. Jak wiecie, wymaga to mnóstwo, mnóstwo przygotowań. Czasami trwają one nawet miesiące. Mam nadzieję, że to doceniacie. Ostatni film obejrzało dosyć dużo osób. Cieszę się z tego powodu. Oczywiście tam <laughs> zrobiłem pomyłkę. Mianowicie Nikolę Teslę zrobiłem Rumunem. To jest oczywiście mój błąd, za który przepraszam. To tak w ferworze walki po prostu, nie wiem dlaczego go tak skojarzyłem. Było sporo właśnie komentarzy takich, że Nikola Tesla nie jest Rumunem. Oczywiście, że nie jest. Dlatego też za komentarze dziękuję. No mam nadzieję, że oprócz tego, że wytknęliście mi ten jeden błąd, to reszta spraw, które poruszyłem, się podobała. Dziś opowiem o przedwojennych polskich wynalazcach. O większości z nich próżno szukać w encyklopediach czy w Wikipedii. Ich osiągnięcia, często intrygujące, rozpłynęły się gdzieś w otchłani czasu. Postaram się, żeby było tajemniczo, ciekawie, a może nawet trochę z przymrużeniem oka. Posłuchajcie historii nieznanej. Wyobraźcie sobie, że czekacie na jakąś ważną przesyłkę, paczkę. Teraz to nie jest problem. Idziemy do paczkomatu, w paczkomacie ją pobieramy albo nawet możemy ją wysyłać. Ale co, jeżeli paczkę nie dostarczy Wam paczkomat, a nawet dron, tylko rakieta pocztowa? Taki i wiele innych wynalazków są dziełem Michała Petychorskiego, inżyniera mechanika, człowieka bardzo twórczego i tajemniczego, żyjącego w okresie międzywojennym. Michał Petychorski pochodził z Wołynia. Urodził się w 1903 roku w Radomyślu. Przez wiele lat uczył się w Kijowie, już wtedy był znany ze swoich pomysłów, a następnie tytuł inżyniera otrzymał w Paryżu. Na przykład ta rakieta, o której przed chwilą wspomniałem, jest wyjątkowym wynalazkiem, ponieważ nie ma normalnych lotek sterujących, ale 38 dysz, które ją kierują w różne strony. W okresie międzywojennym był to przełomowy wynalazek. Konstruktor wykonywał wszystkie prace samodzielnie. W czerwcu 1935 roku miał się odbyć oficjalny pokaz.
Ale się nie odbył. Okazuje się, że coś przeszkodziło w tym projekcie. Najprawdopodobniej zainteresowało się nim wojsko. Inżynier Petychorski był też autorem nowatorskiej konstrukcji sportowego karabinu wojskowego, który strzelał, uwaga, szklanymi kulami oraz miał lufę wykonaną ze specjalnego tworzywa sztucznego. Przez to karabin ten był tani w użyciu oraz był lekki. Ważył niecałe 5 kg. Miał to być przełom w ćwiczeniu wojska w celach oszczędnościowych. Niesamowite jest to, że karabin ten osiągał niewiarygodną szybkostrzelność. To jest 1500 kul na minutę. Czy to jest jakaś fikcja? Nie. Ten karabin istniał. Są zdjęcia, na których inżynier Petychorski go pokazuje. Wojsko było tym projektem żywo zainteresowane. Pracę najprawdopodobniej po prostu przerwała II wojna światowa. Drugim wynalazkiem inżyniera Petychorskiego był tłumik do karabinów lub do pistoletów. Znamy wiele rodzajów tłumików. One są znane już od I wojny światowej, nawet wcześniej tłumiono dźwięk wystrzału. Ten jednak był wyjątkowy, ponieważ z odległości 100 metrów nie było prawie słychać strzału. Był bardzo cichy. Natomiast z odległości kilkunastu metrów w ogóle strzału się nie słyszało. Nasz geniusz miał też inne sukcesy. Skonstruował urządzenie do automatycznego wykrywania tlenku węgla i metanu w kopalniach. To był futurystyczny aparat, bo wykrywał gaz na odległość. Mniej spektakularnym jest patent numer 21095 Petychorskiego. To innowacyjna maszyna do krojenia wędlin. Niektóre projekty tego inżyniera owiane są tajemnicą. Wyobraźcie sobie, że do baku samochodu wlewacie dowolną palną ciecz. Na tym paliwie wasze auto sprawnie i szybko jedzie. A to dzięki wynalazkowi, jakim był tajemniczy aparat o nazwie ZW-1. Jak był skonstruowany? Było to urządzenie, które montowało się przy dowolnym silniku spalinowym. Dzięki niemu pojazd mógł być napędzany dowolnymi palnymi substancjami, takimi jak nieoczyszczona ropa, terpentyna, oleje roślinne, a nawet tran i odpadki rafinacyjne. Pozornie wydaje się to absurdem, ale jak tłumaczono, substancje palne podgrzewało się, wytwarzając gaz, który był spalany w silniku. Miał to być przewrót w napędzaniu pojazdów cywilnych, ale przede wszystkim wojskowych. Szczegółowe informacje o tym projekcie oraz jego autorze trzymano w tajemnicy. W ogólnych opisach między wierszami możemy jednak wyczytać, że twórcą tego rewolucyjnego urządzenia był właśnie Michał Petychorski.
Konstruktorzy obawiali się, że projekt wykradną Niemcy do celów wojskowych. Wynalazkiem tym zachwycony był profesor Schorzewski z Politechniki Warszawskiej. Co ostatecznie stało się z owym tajemniczym ZW-1, nie wiemy, ale na pewno chciałbym mieć to urządzenie w samochodzie. Wydaje się to mało prawdopodobne, ale jednym z najbardziej twórczych wynalazców okresu międzywojennego był duchowny. Poznajcie księdza Leszka Prylińskiego. Był on zakonnikiem, dominikaninem. Po studiach był wikariuszem w parafii we Lwowie, Tarnopolu i na Śląsku oraz m.in. w Katowicach. Proboszczem został w Witowie. W czasie I wojny światowej był kapelanem na froncie. Słynął z bezkompromisowej postawy patriotycznej. Głoszenie przez niego polskości zakończyło się aresztowaniem przez gestapo już we wrześniu 1939 roku. Tak rozpoczęła się jego gehenna. Najpierw osadzono go w więzieniu przy ulicy Montelupich w Krakowie, słynącym z tortur. W 1940 roku trafił do obozu w Auschwitz. Po miesiącu do Dachau. Ksiądz Pryliński, nieludzko traktowany przez Niemców, był coraz słabszego zdrowia. W końcu trafił do tak zwanego Zamku Śmierci w Hartheim. Tam pod okiem okrutnego niemieckiego zbrodniarza Wiktora Bracka mordowano ludzi zwożonych z różnych obozów. Pewnie mało wiecie o zamku Hartheim. Warto o nim poczytać, żeby sobie uzmysłowić, na czym polegała niemiecka machina ludobójstwa. Działała tam eksperymentalna komora gazowa. To właśnie w niej zabito księdza Prylińskiego. Pomówmy jednak o jego wynalazkach i patentach, które pozostawił. Oto one. Do najbardziej znanych należało, no właśnie, zaraz o tym powiem. Lubicie wodę gazowaną? Ja uwielbiam, to będzie reklama, Borżomi. To jest moja ulubiona woda. I teraz zobaczcie, kiedy sobie naleję, to tej wody, żeby wypić, proszę. Jak zakręcę, to już tutaj trochę gazu z tego uleciało. To jest przekleństwo wszystkich tych, co lubią wodę gazowaną, prawda? Tymczasem ksiądz Pryliński wynalazł zamknięcie boczne butelki. To ciekawy, prosty wynalazek. Jego ideą było otwieranie butelki z napojami gazowanymi tak, żeby jak najmniejszej bezcennego CO2 ulatniało się podczas wylewania płynu. W ten sposób obojętnie, ile byśmy tej wody zużyli, mogliśmy się cieszyć w pełni gazowanym napojem aż do opróżnienia całej butelki. Ksiądz nie stronił też od pomysłów mających ułatwić nasze codzienne życie. Stąd powstały futerał na buty z prawidłami, walizka turystyczna, Grzebień higieniczny, koło do rysunków, urządzenie zabezpieczające kasy pancerne przed włamaniem, czy przyciskacz do pasty do butów. W tym przypadku ostatnim nie jestem pewien, o co wynalazcy chodziło. Ksiądz Leszek Pryliński był człowiekiem niezwykle skromnym. Mimo wielu patentów, które przyznano mu jako wynalazcy, mało kto o nim słyszał. Dziś warto przypomnieć tę postać. Ksiądz Pryliński interesował się samochodami i ich komfortowym użytkowaniem. Tak powstał projekt o nazwie Oś wozowa wykonująca ruchy wahadłowe w czasie biegu pojazdu. Pomysł ten doczekał się nawet patentu. Celem tego projektu było zniwelowanie wstrząsów samochodu, kiedy po prostu jedzie po dziurach. Pozostałe wynalazki motoryzacyjne księdza Prylińskiego to, odczytam, ochraniacz mechaniczny od błota w zastosowaniu do pojazdów, skrzynka do chwytania kurzu spod jadącego samochodu, siedzenie z oparciem przesuwanym się elastycznie pionowo, zależnie od wstrząsów. Może właśnie księdzu Prylińskiemu zawdzięczamy taką komfortową jazdę naszym samochodem. Prawie każdy z nas musiał kiedyś skleić dwa kawałki drewna. Nie, no nie ma z tym problemu. Wystarczy użyć nowoczesnego kleju, takimi teraz dysponujemy. O, nawet tyle wystarczy. Rozprowadzimy go. No, powinienem więcej go dać, ale tylko pokazuję. Ściśniemy razem. Wystarczy teraz to włożyć w ściski i mniej więcej po godzinie dwóch nie będzie możliwości rozklejenia tych dwóch kawałków drewna. To nie jest problem. Mamy dwa klocki drewna i chcemy je tak skleić. Czy możliwe jest, żeby dokonać takiego klejenia, że potem, kiedy to klej już wyschnie i będzie trzymał, kiedy będziemy próbować przełamać tą listwę, to czy ona złamie się w tym miejscu, rozklei się w tym miejscu, czy może w innym miejscu się przełamie? Oczywiście to jest bardzo twardy materiał, trudno go jest przełamać. Praktycznie jest to niemożliwe. A jednak klej o takich właściwościach wynalazł przed wojną Polak działający we Szwajcarii, w Bazylei, chemik dr Jan Lagut. Klej ten otrzymał nazwę Certus, co znaczy pewny, niezawodny. Co ciekawe, wynalazca po prostu udoskonalił tradycyjny klej kazeinowy, którego głównym składnikiem były przed wojną wyciąg z twarogu, czyli kazeina, i wodorotlenek wapnia CaOH2.
Jak powstał z tak typowych składników cudowny klej? Otóż dr Jan Lagut użył bardzo czystych składników i dodał do nich jakiś tajemniczy składnik, który nadał mu wyjątkowe właściwości. Klej o nazwie Certus zaczęto produkować w Szwajcarii, w Niemczech, we Francji i oczywiście w Polsce, w Warszawie. Popularny był jeszcze kilkadziesiąt lat temu, stosowano go w lotnictwie i stolarstwie. Jednak jak się twierdzi, nie był już to dokładnie klej według receptury Laguta. Dr Jan Lagut był człowiekiem niezwykle wszechstronnym i wybitnym specjalistą. Chociażby to, że jego patenty są tak skomplikowane, że trudno je nawet zrozumieć, mimo że chemia nie jest mi obca. Na przykład opatentował wytwarzanie niebieskiego barwnika trisazowego. Pewnie nic Wam to nie mówi, ale to jest jeden z najbardziej popularnych barwników azowych stosowany w włókiennictwie i nie tylko. Opatentował też wytwarzanie stabilnych soli dimetyloparaaminofenolu i paraoksyfenylotrimetyloaminy. Ten pierwszy to pójście w kierunku paracetamolu. Drugi miał specjalistyczne zastosowanie w chemii. Mi to przypomina chlorowodorek parafenyleno-dwuaminy, który stosowany jest w fotografii, który w laboratorium często używałem, więc to są bardzo ważne środki. Dr Lagut opracował też przeciwgorączkową ortosulfamidobenzoiloparafenetydynę i proces ich wytwarzania. Tu znowu mamy nawiązanie do paracetamolu i słynnych tabletek z krzyżykiem na ból głowy. Oczywiście środki te są teraz stosowane inaczej i są udoskonalane, ale gdy jednak Was rozboli głowa, to jak mnie w tej chwili, na szczęście mam trochę wody, o której niedawno mówiłem. Gdy Was głowa zaboli, pomyślcie miło o doktorze Lagucie, który chciał Wam ulżyć w bólu i w gorączce. O przedwojennym wynalazcy i badaczu Romanie Janiszewskim nigdy bym nie usłyszał, na pewno wy też nie wiecie, kto to jest. Gdybym przypadkowo nie trafił na pewien dokument pochodzący z amerykańskiego archiwum. Prawdę mówiąc, to gdyby nie dalsze tropienie, kim był ów tajemniczy inżynier, stwierdziłbym, że taki człowiek w ogóle nie istniał. Ale po kolei. Któregoś dnia podczas pracy nad archiwaliami wpadł w moje ręce ciekawy dokument. Dotyczył przesłuchania jednego z jeńców wojennych. Otóż 26 czerwca 1945 roku na przesłuchanie, które prowadzili specjaliści z 7. Armii USA, trafił pewien naukowiec. Amerykańskie dowództwo uznało jego wiedzę za zagrażającą ówczesnym badaniom nad rozszczepieniem atomu i bronią jądrową. Tylko dzięki tej sytuacji wiemy, że ktoś taki jak Roman Janiszewski istniał. Był on Polakiem. Podczas przesłuchania opowiedział on rzecz niezwykłą. Twierdził, że pracował w swoim laboratorium nad urządzeniem do napromieniowywania rtęci. Użycie tak zmodyfikowanego pierwiastka miało skutecznie zakłócać fale radiowe, oddziaływać magnetycznie i, co najważniejsze, niszczyć urządzenia żyroskopowe, które były wtedy podstawą stabilizacji lotu samolotów itd., itd. Usłyszano od Janiszewskiego coś jeszcze. Bardzo szokującą informację. Jego maszyna paraliżowała i zabijała ludzi. Urządzenie to znajdowało się w jego laboratorium w Tyrolu, w Austrii. Janiszewski chciał koniecznie pokazać je Amerykanom. Niemcy ponoć nie mieli o nim żadnego pojęcia. No to oczywiście są tu pewne wątpliwości. No przecież Austria była zupełnie zajęta przez Niemcy. Tyle dokument, który ukazuje się być sam w sobie oryginalny. Pochodzi, jak powtarzam, z amerykańskiego archiwum i sprawdziłem. Nie ma wątpliwości co do jego oryginalności. Ale zastanawiałem się, czy taki człowiek w ogóle istniał. Czy może to był jakiś pseudonim? Bo kim był ów tajemniczy konstruktor? Dokumenty mówiły tylko, że urodził się w 1891 roku w jakichś Janowicach. Opatentował ponoć 86 wynalazków, pracując w Poznaniu i Warszawie. W 1927 roku, to ważna data, pracę nad pewną tajemniczą bronią osobiście zlecił mu sam prezydent Polski. Mowa oczywiście o prezydencie Ignacy Mościckim, który sam był znanym naukowcem. Wspomniane przesłuchanie Janiszewskiego prowadził major polskiego pochodzenia Paweł Kubala lub Kubała. Mógł się więc pomylić w tych nazwach. Ja po prostu założyłem, że może coś jest nie tak. Więc uczepiłem się jednej rzeczy, którą nauczono mnie w pracach nad archiwaliami. Data urodzenia. I tak właśnie Romana Janiszewskiego znalazłem po jego dacie urodzenia. Jak się okazuje, urodził się 2 sierpnia 1891 roku w Janowcu Wielkopolskim koło Żnina, tu całkiem niedaleko. Miał żonę Helenę z domu Brzuska, młodszą od niego o 10 lat. Był, tak jest zapisane w dokumentach polskich, inżynierem. 31 grudnia 1932 roku opatentował urządzenie do motocykli samoczynnie zabiegające przewróceniu się na zakrętach. To oznacza, że rzeczywiście był projektantem.
Ale uwaga! Z jego dokumentu zameldowania wynika, że 12 listopada 1927 roku zamieszkał w Warszawie przy ulicy Staszica 20. Wywędrował z Poznania do Warszawy. Pokrywa się to z zeznaniem jego z 1945 roku, gdzie właśnie w 1927 roku miał podjąć prace wojskowe na zaproszenie prezydenta Mościckiego. Później kilkakrotnie zmieniał miejsce zamieszkania i wiemy, że wyjechał z Polski. Dalej prowadził doświadczenia, ale dla kogo pracował, tego nie wiemy. To pytanie bez odpowiedzi. Trzeba by sprawę dokładnie zbadać. Jakie tajemnicze badania prowadził inżynier? O co chodzi z tym napromieniowaniem rtęci? Czyżby szło o legendarną substancję mającą służyć do budowy broni jądrowej o nazwie czerwona rtęć? Nie będę się zajmował dywagacjami na ten temat. To już są tematy z teczek science fiction i UFO. Ale wracając do tematu promieni śmierci. Czy takowe istnieją? Oczywiście, że tak. Jak ktoś nie wierzy, to niech sobie głowę wsadzi do kuchenki mikrofalowej i po wyłączeniu zabezpieczeń ją włączy. Bardzo szybko się przekona o efektach. Jednak pod terminem promienie śmierci w sensu stricto wojskowym rozumiemy takie promieniowanie, które można ukierunkować i używać jako broni. Tutaj głównym takim motywem jest ukierunkowanie. Takie doświadczenia, wyobraźcie sobie, były prowadzone i przed II wojną światową, i podczas jej trwania. Oto przykład. Mówi jeniec wojenny, dyplomowany inżynier chemik, metalurg, przesłuchiwany w 1945 roku przez wywiad amerykański. To oczywiście stworzyłem wersję fabularyzowaną do potrzeb filmu.
Właśnie zakończyłem moje eksperymenty w lutym 1939 roku. Na poligonie należącym do AEG Siemensstadt w Berlinie zobaczyłem grupkę ludzi. Dowiedziałem się, że miał się tam odbyć eksperyment nad jakąś formą promieniowania. Ponieważ dyrektor AEG inżynier Sauer był moim wujkiem, a jeden z uczestników moim przyjacielem, pozwolono mi obejrzeć to doświadczenie. Aparatura znajdowała się w małym budynku 4 na 4 metry z oknem wychodzącym po jednej stronie, zabezpieczonym specjalnym szkłem. 200 metrów dalej umieszczono drewnianą skrzynkę ze świnkami morskimi. Prowadzący eksperyment, dr Schütze, zakazał zbliżania się do budynku z aparaturą. Sam wszedł do niego. Słychać było brzęczenie, włączył aparaturę. Po chwili, gdy ono ustało, pozwolił otworzyć skrzynkę ze świnkami. Wszystkie nie żyły. Dr Schütze powiedział mi, że promieniowanie gwałtownie zniszczyło białe krwinki w zwierzętach i od tego zginęły.
Jeszcze ciekawsze rzeczy opowiada inny niemiecki jeniec wojenny.
W grudniu 1943 i styczniu 1944 roku byłem świadkiem eksperymentu, w którym 10-centymetrowy sześcian ze stali po działaniu promieniowania wyparował w ciągu 0,4 sekundy. Woda znikała w ciągu 0,2 sekundy. W drugim eksperymencie w kwietniu 1944 roku na skutek promieniowania widziałem, jak zginęło w ten sam sposób 75 szczurów. Przez ułamek sekundy było widać fosforyzującą poświatę i zwierzęta po prostu wyparowały. Obserwowałem to z wieży zabezpieczonej szkłem kwarcowym. Na żelaznej płycie, na której umieszczono szczury, nie było śladu popiołu.
Czy w owych pracach uczestniczył inżynier Roman Janiszewski? Tego nie wiemy. Trudno w to uwierzyć. Jednak jakimś sposobem został jeńcem wojennym. Jego laboratorium znajdowało się, tak jak mówiliśmy, w Austrii, czyli w kraju ściśle kontrolowanym przez Niemców. Tak jak powiedziałem, sprawa wymaga dogłębnego wyjaśnienia. Jak widzicie, siedzę na solidnej XIX-wiecznej skrzyni. Nie bez sensu. Będziemy o niej też mówili. I o innych skrzyniach również. Przyjrzyjmy się innym przedwojennym polskim wynalazcom. Ich inwencja na pewno Was zaskoczy. Warto wspomnieć o tym, że nie tylko mężczyźni byli i są twórczy. Mieliśmy przed wojną też aż trzy panie, Bronisławę Fornelską, Marię Siedlecką i Annę Buczkowską z Krakowa, wynalazczynie, tak się teraz mówi, które głowiły się, jak obronić kobiety przed kradzieżą tego, co mają najcenniejsze, czyli zawartości torebki. Ich wysiłek intelektualny poskutkował patentem z dnia 23 maja 1924 roku. To zamknięcie do torebek. Taki był tytuł tego patentu. Był to wbudowany system kółek, zapadek i skówek, który nie pozwalał na otwarcie torebki bez pociągnięcia za specjalny sznurek, który był gdzieś tutaj przymocowany. Trzy krakowianki, wynalazczynie, później udoskonaliły swój wynalazek, zaopatrując torebkę w przeciwwłamaniowy alarm dźwiękowy. Wróćmy do spraw bardziej przyziemnych, to znaczy no może nie zupełnie przyziemnych, ale takich typowo męskich. Otóż Witold de Górczyński zajmował się sprawami wojskowymi. Wynalazł różne odmiany bomb zapalających zrzucanych z samolotów. To było kilkanaście różnych projektów, nawet nie wiem, czy zostały zastosowane. Warszawska firma Arborus Końskowolskiego specjalizowała się w meblach uniwersalnych o wielu przeznaczeniach. W roku 1925 opatentowała łóżko-stół. No mamy takie różne konstrukcje obecnie, ale to było coś innego. To łoże, które po złożeniu dwóch części zamienia się w stół.
Biorąc pod uwagę proporcje i sposób składania, to musiał być stół dla bardzo wysokich osób. Firma Herkula z Poznania w 1925 roku opatentowała skrzynię drewnianą zabezpieczoną przed niepowołanym otwarciem. Pewnie Wam się wydaje, że chodzi o jakieś specjalne zabezpieczenie, zamek, coś takiego. Nie. To zabezpieczenie polegało na przewierceniu listew, ewentualnie tutaj takich listew nie ma, w taki sposób, żeby zainstalować w nich sznurek i po dwóch stronach plomby. Gdyby ktoś chciał łomem podważyć którąś z desek, z których zbudowana była skrzynia, ta jest trochę innej konstrukcji, to wtedy plomby się zrywały i właściciel widział, że ktoś się do skrzyni dobierał. Tylko prawda jest taka, że jak już ktoś rozwalił skrzynię, to i tak wiadomo, że ktoś się do niej dobierał. Musiałby ten złodziej coś zabrać ze skrzyni i deseczkę wstawić z powrotem. Ale wtedy też on zauważył, że te plomby się zniszczyły. Trudno powiedzieć, czy ten wynalazek kiedykolwiek i gdziekolwiek został zainstalowany. Skoro już mówimy o skrzyniach trochę większych, to umysły wynalazców pochłaniały różne dziedziny życia i śmierci. Stanisław Żerański w 1914 roku w Warszawie opatentował ważny wynalazek. Pochylił się nad problemem trumien z przezroczystym wiekiem i oświetleniem elektrycznym już wtedy. Dzięki nim można było popatrzeć na nieboszczyka, a jak się okazuje, taki wynalazek był już przedtem znany, ale zdaniem wynalazcy Żerańskiego nie był praktyczny, dlatego że spojrzał na to w ten sposób, że w ówczesne żarówki łatwo się przepalały, trumna była na stałe zamknięta, no i jak tu wymienić żarówkę? Było ciemno w trumnie. Żerański zaprojektował coś bardziej doskonałego. Mianowicie dzięki niemu nie dość, że trumnę można było swobodnie otworzyć, żeby na przykład naprawić oświetlenie, to uwaga, żarówki paliły się tylko wtedy, gdy trumna miała uchylone wieko. Czyli zastosował system znany obecnie z lodówek. Pomyślcie, już w tamtych czasach wynalazcy myśleli o oszczędności energii elektrycznej i to w tak ważnych momentach. Na zakończenie pewien optymistyczny akcent, mianowicie innowacyjna reklama firmy Nowak z Poznania. Uważajcie na siebie na drogach, kiedy na przykład przechodzicie przez jezdnię. To optymistyczny akcent na koniec tego filmu. Oczywiście różnych wynalazków przed wojną mieliśmy tysiące, bo Polacy to jest naród pełen pomysłów.
Już niedługo poznacie kolejną nieznaną historię, w czym się specjalizuję. Będzie o dzikich zwierzętach afrykańskich chodzących po polskiej wsi. I na przykład o tym, jak patriotyczna postawa przodków spowodowała zintegrowanie się pewnej bardzo licznej rodziny, która co roku spotyka się na imprezie. A przedtem ci członkowie tej rodziny prawie się w ogóle nie znali. Do zobaczenia w następnym filmie. Posłuchacie znowu historii nieznanej.